Witam, witam ponownie. Tutaj Jajek12. Zagramy sobie znowu Fear and Hunger. Dwójeczkę. Termina. Zakończyliśmy na tym, jak coś ja w ogóle tak swoją drogą ja nie gram na żadnych modach, ani nic, nie posiadam żadnych modów, na żadne zapisywania, ani nic. Po prostu chcę, żeby te odcinki były jakoś tak fajnie pocięte, żeby nie były zbyt długie. Więc no, zakończyliśmy na tym, po prostu wyszliśmy z pociągu. No i teraz zobaczymy, czy coś tutaj się zmienia. It's a nice day, isn't it? A bit foggy, true enough. If you say so, no, Olivia, właśnie. Oh yes, of course, what do you think the dream means? No, it's got something to do with this place. There is something more. Ah, never mind. No i właśnie, ona coś musi wiedzieć. No, przeraża mnie ten las. A, ciebie? No ta, bo ty jesteś kwiatkarem. Would you look at behind? Are you that serious? Ale ona ma... No. <laughs> No. No, no. Grafik się postarał. Uuu, hu, hu, mu powiedziała. Yes, go make me proud. Jaki tatuś w ogóle. What's your story? My story is none of your concern. Besides, I do not wish to bother with certain... No, it is attention aware of my kind. I feel... Adam, że I recognize the clothing. We are not as knowledgeable we as once were. Dobra. Co on mi jeszcze powie? Może by się też... Do you think I could have come here for... You know what the festival is? I know... Ooh. Aha, on zapisuje od razu. What do you... I'm not interested in the dream, my interests are more on the who is dreaming. Ooh. Ciekawa odpowiedź. What do you think about the dream? It was interesting. What about you? What did you think about it? It was mysterious. Wiser in 3 days from now. No. A ty, Lalanika? Oh, hi, where are you before? I'm Abella, nice to meet you. I'm a bit busy right now.
What are you doing? Just setting up on things. Okej. A ty, koleżko, chcesz mi coś powiedzieć? No, coś może w tym być. Bo jest to zabarykadowane. What do you plan to do? Najpierw. No, jednak nie chcesz tutaj zostać. No, nic mi innego nie powie. Dobra, na razie przejdziemy tutaj. Tutaj będzie. O, witam. Tanaka. Want to travel together? O. Poczekaj, no. No, aż tak ci śpieszno. Rotten meat. Turnip. Egg. Moldy bread. No, samo jedzenie. Właśnie dlatego wydaje mi się, że branie jedzenia jest w ogóle nieopłacalne. Rotten meat. Smolki. Vegetable. No, teraz znalazłem smolki, a tak to zawsze miałem problem to znaleźć. Blue herby się przydadzą, to jest na leczenie. Lawenda też się przyda. Czy tutaj coś jest? Nie. Przynajmniej nie dla mnie. Ciekawe, co te kwiatki robią. Wiem, że chyba o, nie, tutaj chyba nie chcę iść. To jeszcze nie teraz. Teraz, albo w sumie. Czy ja tutaj coś jeszcze znajdę? Jakieś grzybki, coś ten. Tutaj idzie właśnie pan Tanaka. What is that? What are... No, co tu się dzieje? Dokładnie. This is horrible. On podobno jest w ogóle bardzo prostym targetem, no bo tutaj mniej więcej chodzi o to, żeby, no tak jak było na początku, tak po prostu, no 14 oponentów naraz ze mną, tak? I wychodzi tylko jeden wygrany, tak? Więc fajnie by było coś sobie tutaj. A, nie mam kredy. Coś sobie tutaj ten. Jak to się nazywa? Zabić, nie? Co nie? Żeby no, być wygranym, tak? Ale nie chcę zabijać.
W kilku runach tak robiłem, że zabijałem właśnie tylko i wyłącznie tego Tanakę. No ale to nie jest taki worth. On nic ciekawego nie daje. Raz, ale nie wiem, czy to ja po prostu znalazłem gdzieś w skrzynce, czy to on rzeczywiście mi dał? Taki jakiś amulet, czy coś, czy jakiś pierścień, który mnie leczył, jak się właśnie z kimś biłem. Więc to było, to było przyjemne, tak, że no, nie wiem, mogłem po prostu iść się poleczyć na jakichś słabszych mobkach, tak? Które po prostu no, nie zdołały mi zadać obrażeń, bądź no zadały mi na tyle, że po prostu więcej się wyleczyłem, tak, niż no. Tutaj, czy tutaj się da jakoś przejść? Ja już chodziłem troszeczkę po tym lesie, ale nie jakoś dokładnie. Więc może teraz bym się przeszedł jakoś dokładnie, ale tu chyba się nie da dalej przejść. O! O! Tu się da przejść? 15 shillings and old bottle of beer. Dobra. Czy coś tu mogę zebrać? Nie. Mhm. Coś tu jeszcze? Klikam cały czas tą spację i nie, to chyba nie działa. W ogóle w tej grze nie steruje się myszką, to było dla mnie wielkie zdziwienie. Ale nie żadna negatywna, stąd też da się... Nie, stąd nie. Ale powiem, że już się przyzwyczaiłem do tego typu gameplayu. Na początku no było to dla mnie dziwne, tak? Ale da się do tego przyzwyczaić. O, red herby to trzeba zbierać. One się przydadzą, jak znajdziemy potem alchemię. Czy tutaj też da się... O! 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 Tylko jak tam teraz? Tu, tu nie, tu nie. Jak tam? Teraz. Aha, już widzę tutaj, tu. I tutaj jakoś. O właśnie. Tu. No, to tego Blue Herba na przykład nigdy nie zebrałem. O, i tutaj jeszcze Blue Herbik. Fajnie. No, szczerze jestem wdzięczny mojej dziewczynie, że mi przedstawiła tą grę. Bo jest naprawdę fajna, jakby, kurde, ma taki fajny fanbase, naprawdę, nie wiem, nie są tutaj ani w żaden sposób przeseksualizowane postacie, ani nic, jakby, nie wiem, naprawdę przecudowne, no, nie dość, że i przede wszystkim gierka jest fajna, historia jest fajna, w sensie ja i tak czy siak całej nie poznałem, tak? Znaczy fajna. Zależy dla kogo, tak? Na pewno jest okrutna. O, kurde, przeskipowałem przez przypadek. Co tu? A, where are you going? Dobra. Nice to meet you.
Aha. To tylko sama. I smell a scoop. Dobra, czyli ty ze mną nie chcesz gadać. Dobra. Papryka. Vegetable pie. Moldy bread. Moldy bread. Egg. Dobra. Finish him. No i pierwsza osoba zabita. O, tabaka. Dobra, to teraz będzie malutki teścik. Na przykład, czy ta kasara jest lepsza, czy jednak są dalej lepsze pięści. No to zaatakujemy go. Na przykład zawalniemy mu w rękę. 136, 170, dobra, będzie stracił rękę. No tutaj już są większe obrażenia rzeczywiście. No to wzrasta. O, jeden mistrz szedł. No ty, ale fajnie się skalują te obrażenia, naprawdę. Czy jakbym miał, ty, gdybym poszedł pod agility, to by było dobre. Tylko pytanie, czy to się zalicza jako tu, bo to jest jako extra turn, ale czy to się zalicza, że to będzie jakby działało z moim tym rage'em właśnie. O, to jest pytanie. A teraz sobie optimize, właśnie. Teraz zobaczymy, czy tutaj będą większe przeliczniki. 288. No tam było w sumie więcej, tam było 30, no tam to jest nadal lepsze. No bo na przykład E-Cube. Dobra, no. No i zadałem tam 300 ileś, a teraz ile mu zadam? No tutaj, no tu jest tak że grubo powyżej 300. No to już prawie 400, no to chyba jednak dalej zostanę przy pięściach. Dobra.
A czy ja mogę na przykład coś skraftować? Nie, nie mam nic. Kompletnie nic nie mogę spróbować zrobić. Dobra. Więc tak. Aha. Dobra, to sobie pójdziemy teraz tu. Dobra, jej na razie nie będę bił. Przejdę się tu. A może nie, nie, na razie tu nie będę szedł, ja tutaj potem przyjdę. No, to na razie zostawimy. No, tutaj do zlutowania jest. Z nim podobno wystarczy pogadać. Skills. Talk. Ignore it. Ignore it. O kurde, chyba zbyt dużo. Aj, karamba, ty, no, no nie, no tak nie, to jeszcze raz, pogadajmy. Ignore it. Ignore it. A, tak mnie bije. Kurde, no. To jak? Kurde, no poszedłbym pod testa takiego. Co i jak. Jak tu z nim pogadać? Ignore it. Dalej mnie gryzie. O. O. Ty, no nie wiem, jak z nim porozmawiać, tak żeby mnie nie bił. Bo ja widziałem jeden <laughs> filmik, jak gościu po prostu dawał ignore it, ignore, potem dał coś innego. Ale to właśnie już nie pamiętam, co on dawał. Aj, karamba. No, próba rozmowy nie wyszła. Próba rozmowy nie wyszła. No to cóż, no to na tym może zakończymy. Na szczęście, albo raczej nieszczęście, a nie, no właśnie, przecież nie ma żadnego zapisu. O, tylko postać jest zapisana. No cóż, no to na razie. Cześć, siemanko.